Cześć, siemanko, dzisiaj sobie będziemy montowali lampy do przyczepy a la rozrzutnik, o. Tu jest owies, tam też jest owies, tam jest jęczmień, taka góra, o, po żniwach, no i tak w miarę. O, do tyłu pójdą takie lampy, a do przodu na obrysówki pójdą obrysówki z Forpolu, a z tyłu pójdzie taka jakaś taka lampa TT Technology z takim pływającym kierunkowskazem, więc chyba możemy zacząć montować i zaraz się widzimy. No ogólnie co do z przodu obrysówek, to tutaj zobaczcie, mamy już w oryginalnie jak były, to tylko one trochę inne były. Są takie przepusty jakby. I sobie je wykorzystamy, tylko trzeba nawiercić dwie dziury w tym ceowniku, ale on nie jest jakiś gruby. No i wiercimy, tu sobie wyjdziemy kablem. Stąd sobie kablem wyjdziemy. No i co, zaraz się widzimy. Dobra, może być trochę mało widać, ale tutaj o ten profil widać, jak on jest już poprzeżerany, o. Dobra, jesteśmy znowu, mamy trochę mniejsze wiertło, chociaż to jest to samo chyba. Dobra, zaraz się widzimy, jak to przewiercę te dwa otwory. Dobra, mamy pierwszą lampę zamontowaną, ona ma odblaski dwa i to wygląda tak. Powiem wam, się wydaje taka mała, fajnie to wygląda. Jeszcze jakby jeszcze jedną taką samą dołożył, to by było zarąbiście. Tu jeszcze kupiłem taką puszeczkę z boksa, go sobie damy z przodu, żeby i zrobimy nacinkę w tym kablu, w tym długim. Zrobimy nacinkę i do pozycji masy wepniemy, dolutujemy albo jakoś tak się wepniemy kablami, żeby z przodu po prostu zrobić wcinkę w tej puszce na kable i tu się zrobić z dwóch stron wejście od obrysówek. Ja to podłączam i wam, znaczy tak na szybko do makity akumulatora i wam pokażę, jak to świeci. Wygląda kierunkowskaz. Powiem wam, LEDówki mają taką zaletę, że są bardzo małe, pobierają bardzo mało prądu, a w takim nawet niewidzialnej ciemności to aż ten kierunkowskaz oślepia, więc powiem tak, niezauważenie tego kierunkowskazu to jest tak, no, takie średnio niemożliwe. Najlepszy efekt będzie, jak podepniemy do ciągnika i wtedy się sprawdzi. Ale no elegancko. Jest to tak wali, że aż oślepia. Teraz zobaczymy sobie stop. Postój. I teraz włączę wam hamulec, jak wygląda. Oj, zobaczcie. Spróbuję to jakoś tak.
Jest. Teraz jest chyba stop. Tak wygląda stop. Tak wygląda pozycja. Stop. Pozycja. Pozycja. I stop. No więc widzimy się w następnej części, jak zamontuję dwie lampy. No, witamy się później. Tak wygląda. Jest tak, jedna tu, druga jest tam. Ja tak robię, bo jest ciemno, jest moja skrzynka. A że robię elektrykę, to mam jakieś ciekawe urządzenia typu o, zaciskarki, jakaś ZDL, ale dobra, jest sześcioszczękowa. No i wam powiem, że fajnie to nawet wygląda, bo mam kołpak, żeby sobie na nim siedzieć, żeby nie siedzieć na betonie. Tu jest tak. Żółte są dlatego nie w tulejce, bo one są polutowane już. Tutaj taką puszkę mógłbym dać, ale to się później walnie izolacją tak całe, o w linii i nawet to będzie i tak ładnie wyglądało. Ewentualnie się potnie kostki i daje się dookoła na trytkę i się wszystko owinie taśmą, a to i tak będzie w miejscu, gdzie na to nie będzie padało, więc no wam powiem, że postępy jak widać. Lutownica, lampy, tam lampy są z TT Technology. Jak zamontuję tył, to wam pokażę, jak to świeci. Dobra, mamy podpięte. Tak wygląda postój. Muszę sobie więcej kabli odizolować i zaraz się widzimy, jak wam pokażę, jak działa reszta. Dobra, pozycja. Prawy kierunkowskaz.
Lewy kierunkowskaz i stop. Czekajcie. Wezmę, żeby się pozycja świeciła. Teraz jest pozycja i stop. Powiem wam, jest to na tyle jaskrawe, że jak to sprawdzałem to kierunek, to widać na pół podwórka w nocy. Całe praktycznie. Kierunek tu można oświetlać, więc dobra, widzimy się jak podepnę do przodu, może jeszcze obrysówki, ewentualnie wtyczkę założę już.